Gmina Osielsko.
Witam w poniedziałek 26 lipca i zapraszam na przegląd tygodnia. Wyniki wyborów uzupełniających do Rady Gminy Osielsko. Sukces goni sukces. Jak to się robi w gminie Osielsko?
Gmina Osielsko.
25 lipca mieszkańcy okręgu nr 5 w Żołędowie w wyborach uzupełniających zadecydowali, że w Radzie Gminy Osielsko będzie ich reprezentował pan Robert Wolf. Uprawnionych do głosowania w tym okręgu było 637 mieszkańców, głosowało 185, co stanowi 29% uprawnionych do głosowania. Robert Wolf wygrał z Violettą Frelichowską stosunkiem głosów 110 do 73. Dwa głosy były nieważne. Gratulujemy wygranej panu Robertowi Wolfowi. Wszystkim mieszkańcom gminy Osielsko przypominamy, że przygotowaliśmy specjalne wydanie Przeglądu Tygodnia, w którym możecie zapoznać się z obietnicami i deklaracjami pana Roberta Wolfa. Link umieszczamy pod przeglądem. Tymczasem w gminie Osielsko sukces goni sukces. Wójt gminy Osielsko Wojciech Sypniewski wraz ze swoim zastępcą Krzysztofem Lewandowskim 23 lipca w imieniu mieszkańców gminy Osielsko odebrali statuetkę oraz gratulacje za najbardziej rowerową gminę w metropolii Bydgoszcz od prezydenta miasta Bydgoszczy Rafała Bruskiego. Najwięcej wyjeździła szkoła podstawowa w Żołędowie. Na drugim miejscu była grupa ogólna, a na trzecim N-Bike Academy. Indywidualnie na pierwszym miejscu Jakub Nic, na drugim Cztery Rowery Bractwo Rowerowe, na trzecim Grzegorz Goulys. Gratulujemy wszystkim uczestnikom tegorocznych zmagań. To dzięki waszemu zaangażowaniu po raz kolejny gmina Osielsko okazała się najlepsza w metropolii. Jak obiecaliśmy, szykujemy dla naszych rowerzystów skromne niespodzianki. Szczegóły zdradzimy wkrótce. Na dzień dzisiejszy procent mieszkańców w pełni zaszczepionych w gminie Osielsko wynosi 54,4. Obecnie na szczepienia zarejestrujesz się dzwoniąc na bezpłatną infolinię 989 lub internetowo przez konto pacjenta. Najbliższy punkt szczepień dla mieszkańców gminy Osielsko, w którym można szczepić dzieci, znajduje się w Bydgoskim Centrum Targowo-Wystawienniczym. Ponadto zorganizowaliśmy dla Państwa mobilny punkt szczepień szczepionką jednodawkową Johnson & Johnson. Następne szczepienie 30 lipca w piątek, Szkoła Podstawowa w Niemczu, ulica Bydgoska 35. Zapraszamy. O skuteczności promocji szczepień w gminie Osielsko dla TVP3 opowiadał zastępca wójta Krzysztof Lewandowski. Link pod przeglądem.
Gmina Osielsko.
Poszukiwana główna księgowa.
Konkurs na wspieranie i upowszechnianie kultury fizycznej przypomnienie.
Gmina Osielsko.
Tylko do 30 lipca do godziny 12 w Zespole do Spraw Oświaty ulica Centralna 6 w Osielsku można składać oferty na kierownicze stanowisko głównej księgowej w wymiarze jednego etatu. Czujesz, że nadszedł czas na kolejny etap w Twoim życiu? Chcesz zarabiać więcej. Posiadasz odpowiednią wiedzę i kwalifikacje. To stanowisko jest dla Ciebie. Dołącz do naszego grona w Zespole do Spraw Oświaty. Szczegóły na stronie bip.osielsko.pl i w linku pod przeglądem. Przypominamy, że wójt gminy Osielsko ogłosił otwarty konkurs ofert na wykonanie w 2021 roku zadań publicznych w zakresie wspierania i upowszechniania kultury fizycznej. Na realizację zadania, zgodnie z budżetem gminy Osielsko na rok 2021, planuje się przeznaczyć kwotę 40 tysięcy złotych. Oferty z dopiskiem otwarty konkurs ofert numer 02 21 Kultura fizyczna należy złożyć w zaklejonej i opisanej kopercie w sekretariacie Urzędu Gminy Osielsko lub przesłać listem poleconym na wskazany adres urzędu w terminie do dnia 3 sierpnia 2021 roku do godziny 9. Kryteria oceny stosowane przy ocenie ofert oraz wszelkie niezbędne załączniki znajdziecie na bip.osielsko.pl.
Gmina Osielsko.
Własny port, koncert w Niemczu. Humor na maksa w Maksie.
Gmina Osielsko.
Już w sobotę 31 lipca zapraszamy mieszkańców gminy Osielsko na koncert zespołu Własny Port. Koncert muzyki szanty odbędzie się w amfiteatrze przy Świetlicy w Niemczu. Przedsmak tego, co nas czeka, zaprezentuje zespół Własny Port w piosence Kulawy Joe.
Skąd był, nie wiedział nikt, choć nogi zdrowe miał. Kulawym zwali Joe, bo los się z niego śmiał. Choć dobry to był chłop, z Neptunem zatarg miał. Nie lubił widać go, więc mu łomot ciągle słał. I hej, kulawy Joe, co spotka dzisiaj cię? Uważaj, chłopie, bo, uważaj, chłopie, bo znów pech dopadnie cię. Hej, kulawy Joe, co spotka dzisiaj cię? Uważaj, chłopie, bo, uważaj, chłopie, bo znów pech dopadnie cię. Zaciągnął się na rejs, wypłynąć rankiem miał. Obfity połów był i grosz się w kapce pchał. Joego skusił czort, w marinie zupę zjadł. O dorszach tylko śnił, w latrynie 3 dni spał. I hej, kulawy Joe, co spotka dzisiaj cię? Uważaj, chłopie, bo, uważaj, chłopie, bo znów pech dopadnie cię. Hej, kulawy Joe, co spotka dzisiaj cię?
Uważaj, chłopie, bo, uważaj, chłopie.
29 sierpnia w Maksymilianowie będziemy gościć kabaret Kałasznikow. Rezerwacja miejsc pod numerem 663 346 694. Tymczasem zapraszamy Państwa na małą próbkę ich umiejętności.
Beata! Beata!
No?
Chodź, patrz, co mam. Zobacz, Taką mam nową aplikację.
Masz?
Wyszukiwanie głosowe, zobacz. Najwyższe góry w Polsce.
Znaleziono Tatry.
No i od razu są zdjęcia, opis. Patrz.
Mega. Mogę zobaczyć?
No.
Mój mąż to leń i alkoholik.
Znaleziono Jolanta Kwaśniewska.
Łukasz, powiedz mi, co ja powiedziałam wczoraj wieczorem?
Weź te ręce, ja już śpię.
Wcześniej.
Jak coś chcesz, to umyj nogi.
Jeszcze wcześniej.
Sam se zrób, zboczony ciulu.
Że robimy wiosenne porządki.
I teraz będę cały dzień ścierał kurze, bo ty se tak wymyśliłaś. Proszę cię, jestem dorosłym mężczyzną, ja nie będę o.
Z dorosłym mężczyzną. Mami synek. Bez pozwolenia do toalety nie pójdzie.
Znaleziono prezydent Andrzej Duda.
Gmina Osielsko.
Uwaga mieszkańcy, sposób na strażaka. Doniesienia sportowe. Prognoza pogody na tydzień.
Gmina Osielsko.
Uwaga mieszkańcy gminy Osielsko. Policja ujawnia kolejny sposób oszustwa na strażaka. Informujemy Państwa, że strażacy nie kontrolują domów i mieszkań, nie sprawdzają gaśnic w domach, nie przynoszą mandatów, nie montują czujek, nie prowadzą działań w ubraniach cywilnych. Urząd Gminy Osielsko wspiera ogólnopolską akcję Nie daj się oszustom. W tym celu przygotowaliśmy dla Państwa materiały, które zdradzają schematy działań oszustów. Znajdziecie je Państwo na YouTube Gminy Osielsko. Pamiętajcie, aby subskrybować nasz kanał, aby te i inne informacje nie uszły Waszej uwadze. Pod przeglądem znajdziecie linki do metody na wnuczka i metody na policjanta. Doniesienia sportowe. Bejsboliści KWK Construction Dębów Osielsko nie obronią tytułu mistrzowskiego w Bałtyckiej Lidze Bejsbolu, który zdobywali w pierwszych dwóch edycjach tych rozgrywek. W półfinale ulegli Demonom Miejska Górka 1-16.
W niedzielę doznali kolejnych dwóch porażek w Ekstralidze z mistrzami Polski, Barons we Wrocławiu. Wiktoria Niemcz Osielsko ogłasza nabór otwarty do drużyn kobiecych. Może w tym sezonie uda się nam stworzyć kobiecą drużynę młodzieżową. Na razie prężnie działa drużyna seniorek, ale juniorki bardzo mile widziane. Zapraszamy roczniki 2014 i starsze. Więcej pod numerem 506 165 855 oraz 664 803 109. Jeśli nie piłka, to świetną alternatywą jest rower. ULKS Mustang Żołędowo zaprasza wszystkie roczniki na speedrower w wakacje. We wtorki i czwartki o 17 na torze w Żołędowie. Przyjdź, zobacz, spróbuj bez żadnych zobowiązań, czy ten sport będzie dla Ciebie. Kto wie, może i Ty jesteś kolejnym mistrzem. Zapraszamy serdecznie.
Będzie ciepło od 22 do 27 stopni Celsjusza. W takie upały pamiętajcie o piciu wody. Mamy już 263 subskrybentów, jak mówi moja koleżanka, idzie lawinowo. Z naszych statystyk wynika, że tych wspaniałych 263 subskrybentów to zaledwie 10% osób, które oglądają przygotowane przez nas materiały. Pod przeglądem znajduje się przycisk subskrybuj. Dla Ciebie to jedno kliknięcie, dla nas większe możliwości wykorzystania YouTube dla Was. Jednym zdaniem subskrybujcie i trzymajcie się zdrowo, do zobaczenia za tydzień.